Cześć, witam na kolejnym mini wykładzie. Tematem dzisiejszego wykładu jest po co jest właściwie pisanie dyktand na lekcji. Wiele osób, i to też z mojego doświadczenia, nie chce pisać dyktand, ponieważ jest to dla nich strata czasu. Pisanie nie jest dla nich, dla takich osób, części kursantów, dobrym spędzeniem czasu nauki na lekcji. I zasadniczo jak najbardziej się z tym zgadzam, to znaczy ten najdroższy i najcenniejszy czas podczas lekcji to jest takie odpowiadanie na pytania, to jest ćwiczenie mówienia i rozumienia, a nie pisanie, ponieważ pisanie dyktand, odpisywanie sobie lekcji książkowych do zeszytu można zrobić w domu i to bardzo efektywnie. Patrzymy jedno zdanie, przepisujemy może poszczególne wyrazy i sobie ćwiczymy. I to możemy zrobić w domu i szkoda tego czasu, można powiedzieć, marnować na zajęciach. Natomiast pojawia się jeszcze taka sytuacja, że ktoś w ogóle nic nie pisze. I tym bardziej, jeżeli nic nie pisze w domu, nie chce pisać na zajęciach, bo wtedy te pisanie mu strasznie, pisanie dyktand mu strasznie słabo wychodzi, robi 10, 15, 20 błędów. Tu od razu dodam, że jeżeli ktoś pisze regularnie dyktandy albo przepisuje te lekcje książkowe do zeszytu, to na początku może jest 10, 15, 20 błędów, potem jest coraz mniej, coraz mniej, a jak ktoś jest na drugim podręczniku albo przynajmniej jeden podręcznik zaczął przepisywać, to od kolejnego podręcznika zasadniczo przestaje robić błędy albo robi pojedyncze 1, 2 błędy, albo nie wie czasami w którą stronę jest akcent, czy jest w ogóle ten akcent, a tak poza tym to mu to pisanie ładnie idzie. No i musimy też podejść do tego całościowo. Jeżeli uczeń jest świadomy tego, że powinno być pisanie, czytanie, gramatyka, słuchanie, czyli takie podstawowe umiejętności językowe, i że też przydaje nam się to w zapamiętywaniu, że każdy jest wzrokowcem, słuchowcem, dotykowcem, kinestetykiem, tylko w różnym stopniu. No to jeżeli ktoś nie pisze, to utrudnia sobie tą naukę języka obcego, to będzie mu gorzej szło, będzie słabiej zapamiętywał. No i właściwie część osób nawet tego nie wie i dlatego czuje, że jeszcze nie umie, że jeszcze coś brakuje w tej nauce, że skończył dany podręcznik, ale go dobrze nie umie. I prawdopodobnie bierze się to z tego, że po prostu taka osoba sobie nic nie przepisywała, nic nie pisała, tylko przychodziła na kurs i sobie odpowiadała na pytania. No i warto to zmienić, warto to wykorzystać. Jeżeli ktoś trochę pisze w domu, to łatwiej mu idą te dyktanda i tym chętniej chce pisać te dyktanda, żeby się po prostu sprawdzić. A jeżeli ktoś jest już na jakimś poziomie i generalnie umie pisać, no to te dyktanda pomogą mu, żeby się tak upewnić, żeby sobie odświeżyć trochę takie słówka, żeby też pomóc sobie w zapamiętywaniu, że normalnie nie piszę, ale chociaż na zajęciach sobie trochę napiszę. Jeżeli ktoś narobi pełno błędów, no to przecież to jest tylko taki u nas dobrowolny kurs językowy. I to jest też okazja, żeby chociaż raz w tygodniu albo dwa razy w tygodniu, no może raz w tygodniu, coś napisać, bo tak to właściwie no nie będzie takiej okazji i no i reasumując, będzie coś w tej nauce języka obcego brakowało i dlatego robimy te dyktanda, żeby wzmocnić tą naukę. Dziękuję i zapraszam na kolejny wykład.